Kochani, z okazji Dnia Dziecka chciałabym życzyć Wam marzeń, które warto spełniać, celów, do których warto dążyć, przyjaciół, którzy zawsze będą obok i entuzjazmu, który zmienia świat. Wszystkiego najlepszego.
W dniu waszego święta chciałbym wam życzyć tego, byście znaleźli w sobie siłę, aby być ludźmi, aby każdy dzień waszego życia był niesamowity i wyjątkowy. Nigdy nie zatraćcie w sobie dziecka.
Miej słodkie sny i marzenia. Niech one ci się spełniają, a twoje najskrytsze dążenia niech realnymi się stają.
Jeszcze dzieci i już nie dzieci, dlatego tak strasznie trudno wam czegoś życzyć. Przede wszystkim życzę, abyście zawsze zachowali dziecięcą radość, ciekawość i zdziwienie światem. I nigdy nie rezygnujcie z marzeń, nawet jak się wydają nierealne, bo tak jak pisała Szymborska, co nie do pomyślenia, jest do pomyślenia.
Ja, stróż latarnik, nadaję z Mrówkowca. Nie zabłądźcie, bądźcie, mijajcie, mijajmy się, ale nie omińmy. Słowami Mirona Białoszewskiego chciałabym życzyć Wam, abyście nigdy nie byli samotni, aby każdy kolejny dzień był pełen wrażeń i spełnionych marzeń.
Dzisiaj uśmiechajcie się, bawcie się, nie odrabiajcie lekcji, pomyślcie o swoich marzeniach i do dzieła. I coś słodkiego. Smacznego.
Kochani, żyjcie tak, aby każdy kolejny dzień był niesamowity i wyjątkowy. Szalony, beztroski, ale jednocześnie odpowiedzialny. Aby potem wspominać go po prostu z radością. Życzę wam, abyście postępowali zgodnie z samym sobą, z własnym systemem wartości. To wielkie szczęście, gdy się jest zadowolonym z tego, kim się jest. Wszystkiego najlepszego.
Drodzy uczniowie, życzę Wam odwagi na każdy dzień w dążeniu do celów, tych małych i tych całkiem dużych. Życzę Wam wytrwałości w realizacji tego, co czasami wydaje się nieosiągalne. Życzę Wam prawdziwych przyjaciół, którzy będą z Wami w tych trudnych i szczęśliwych chwilach. Nie bójcie się marzyć, a życie stanie się wspaniałą przygodą. Pamiętajcie, każdy z Was jest jedyny, wyjątkowy i niepowtarzalny.